To jest temat dnia. Piotr Otrębski, dzień dobry, a naszym gościem jest ksiądz Tomasz Tytus Zdeb, wiceprezydent kapłańskiego klubu motocyklowego God's Guards. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
Jak się witają motocykliści?
Yy, przybijają piątki, takie motocyklowe piątki.
No to chyba nie sięgniemy, ale widzę, że się dobraliśmy krawaciarz i ksiądz w skórze. Ma ksiądz tatuaże pod tą skórą?
A to w następnym odcinku.
<laughs> Nie, no o to, o to dopytam jeszcze, bo zastanawiałem się, jakie pierwsze w ogóle pytanie zadać. To chyba takie musi być, czy ksiądz autobusem, tramwajem, czy jednak motocyklem przyjechał. Tak.
Dzisiaj do was. Yy, tylko ze względów takich yy, logistycznych, czyli bo trzeba się przebrać, yy, zdjąć kask, no zdałoby się, zaraz bym się ugotował w spodniach takich skórzanych, więc z tego względu przyjechałem normalnie samochodem, ale tyle co skończymy tutaj wywiad, no to ruszam w drogę motocyklem mimo wszystko.
I w samochodzie też skóra?
No jak jadę uroczyście, nie tyle co na galę, ale na spotkanie jako reprezentant klubu, no to nie, nie trzymam kamizelki, która jest taka tożsama, nawet można powiedzieć z habitem dla niektórych w zakonie, to nie trzyma się w bagażniku, tylko na, na sobie, no to tak.
No to piękny habit ksiądz ma. To porozmawiajmy najpierw o tym klubie God's Guards. Czym się zajmujecie, panowie motocykliści księża w tym klubie? Poza tym, że jeździcie motocyklami.
Pierwsza sprawa, no to jesteśmy kapłanami. To jest kapłański klub motocyklowy, czyli nie może ktokolwiek w nim być. Nie może zostać naszym reprezentantem. Trzeba mieć ważne święcenia i też żadnych kar kościelnych na swoich ramionach nie nosić, więc to są takie podstawy. No i też jest taka droga, nie tyle, że przychodzi ksiądz i mówi, mam motocykl, chcę mieć kamizelkę. No to trzeba powiedzieć hola hola, najpierw trzeba cię wypróbować, czy jesteś godnym motocyklistą i, i no można nawet jeszcze <laughs> powiedzieć, że jeszcze jest postulat.
Nowicjat.
Postulat inaczej zwany hanger out, czyli człowiek, który, ksiądz, który przygląda się klubowi, jak on funkcjonuje, yy, może z nami jeździć, yy, jeszcze powiedzmy kamizelki jakoś tak nie dostaje, ale przygląda się. Później dostaje tą kamizelkę, ale yy, z jedną małą naszywką, że jest, jest, jest w naszym klubie, przygląda się naszemu klubowi. Później nowicjat, no to można, można ten nowicjat nazwać, że jest się w klubie takim prospektem, czyli, czyli chciałby po prostu jednak być głębiej, chciałby jednak otrzymać pełne barwy, bo te barwy na kamizelkach, one są też utrzymane tak w standardowych kluczach, czyli są, są przody, jest nazwa klubu, ewentualnie funkcja. W tym przypadku ktoś by miał napisane prospekt, czyli właśnie wiadomo, że jest w klubie nie na zasadzie członka zwyczajnego, tylko przyglądającego się. Oczywiście logo, które musiało zostać też zatwierdzone przez pozostałe kluby motocyklowe i tak zwane plecy. Rocker górny, rocker dolny i właśnie też nasze logo tutaj, muszla świętego Jakuba, krzyż tak zwany też Jakubowy, no bo jesteśmy ludźmi drogi. Ale tak jak mówiłem, pierwszą rzeczą to jesteśmy kapłanami, więc to jest tak jakby y, część naszego hobby.
No więc zapytam, skoro kapłani, to czy jakiś biskup to jeszcze przypieczętował?
To nie tylko przypieczętował, ale należy, należy jeden biskup pomocniczy, ale nie powiem też, to, to, nie, to w drugiej, w drugim, przy drugim spotkaniu, jak może spotkamy się,
No ciekawe, który. Nie no, koniecznie. Nie no, to już tatuaże mamy na drugi odcinek, musi, musi ksiądz nazwisko zdradzić.
no to już się, już się, już <laughs> nie powiem w następnym odcinku całkowicie.
Z jakiej diecezji? Z jakiej diecezji? Yy, to muszę zapytać, czym konkretnie ksiądz jeździ i jaką maszyną.
Jeżdżę takim cruiserem, chopperem Kawasaki Vulcan dziewięćset.
To teraz czas na pytanie, którego nie powstydziłby się żaden antyklerykał. Ile kosztuje taka maszyna? I no muszę o to zapytać, czy na takie hobby by pieniądze idą z tacy, czy, czy, czy skąd? No bo każdy chciałby to wiedzieć po prostu.
Z tacy to yy, niestety na żadne hobby księdza nie idzie. Taca jest zarezerwowana na rzeczy parafialne. Tym bardziej, powiedzmy, ja jako wikariusz yy, i każdy wikariusz zbiera tą tacę, przekazuje proboszczowi, więc yy, nawet w postaci rozliczenia miesięcznego to człowiek nie widzi tych pieniędzy, no bo no, nawet jako antyklerykał yy, trzeba to wiedzieć, że jednak to jest taki stereotyp, że ksiądz z tacy dostaje na cokolwiek. Druga rzecz, no wiadomo, że y, każdy zarabia, tak samo i ksiądz zarabia, dostaje jakąś pensję za, za te rzeczy, które po prostu wykonuje duszpasterskie, czy szkoła też jest dodatkowa pensja.
Mhm.
Jakoś można powolutku odkładać, bo oprócz tego, że y, ksiądz pracuje i też stara się jakoś funkcjonować, to też powiedzmy nie ma takich zobowiązań, jak mają osoby powiedzmy żyjące w świecie, czy, mał, czy małżeństwa, dzieci i tak dalej, więc, więc powiedzmy
No to hobby można więcej przekazać środków.
no można, po prostu spokojnie można sobie odkładać. Motocykle mogą być droższe niż y, samochody, takie dobre samochody, ale są i motocykle, które tak przyzwoicie kosztują. Ja spokojnie, mój, mój kosztuje siedemnaście tysięcy, taki jest motocykl.
No to il... Mhm. Ilu księży w Polsce jeździ na motocyklach i należy do gangów motocyklowych?
Więc
Można tak to określić? Gang?
no, no można tak troszeczkę, wiadomo, że gang bardziej y, y, mówi o y, takim y, wspólnototwórczym akcencie niż, y, niż y, akcencie związanym z przestępczością. Ale patrząc na motocyklistów, którzy jadą w tych samych barwach, można, o, gang jedzie. No to tak można tak uprościć, nazwać.
To ilu, ilu jedzie w koloratkach?
To jest tak, że u nas w Polsce jest jeden główny klub, czyli tutaj w Warszawie, klub założycielski. I od tego klubu powstały chaptery w różnych diecezjach. Tych chapterów jest około jedenastu. Już nie będę, nie będę tak rozdzielał ich, które są chapterami, bo też trzeba być chapterem prospektem, później chapterem zwyczajnym. To zostawiam już tak na, na czwarty odcinek wgłębiania się w temat motocyklistów i, i, i gangów motocyklowych. To tutaj bardziej trzeba liczyć, około stu sześćdziesięciu księży jeździ w klubie naszym na, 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 na motocyklach. Oczywiście tych księży jest więcej, tylko nie każdy jeżdżący ksiądz na motocyklu musi być od razu w naszym klubie. Bo to, że jeździ się w kamizelce, to do czegoś zobowiązuje. Tak jak sutanna do czegoś zobowiązuje. To nie jest, że motocykl jest tą wizytówką, tylko właśnie to, że jakikolwiek, jakikolwiek, jakikolwiek kapłan, który idzie w kamizelce, on ma świadomość tego, że jest właśnie członkiem klubu motocyklowego i kapłańskiego klubu motocyklowego. I nawet powiem, nawet powiem, że na jakichś zlotach czy spotkaniach motocyklowych nie chodzimy w sutannach.
Znowu, z, tak?
Nawet nie chodzimy pod koloratką, bo dla każdego motocyklisty, który zna temat motocyklowy, kiedy zobaczy nasze barwy, od razu mówi, no, że to jest ksiądz. I podchodzą do nas na takich spotkaniach, znaczy na takich otwartych spotkaniach, właśnie podchodzą do nas dlatego, że wiedzą, że jesteśmy księżmi, że nie musimy właśnie nawet mieć tego stroju takiego typowo duchownego, bo w środowisku motocyklowym jesteśmy rozpoznawalni i identyfikowani jednoznacznie.
No to znaczy, że też posługę duszpasterską w tym środowisku y, oferujecie?
No bezwzględnie, no bo po to tak naprawdę jesteśmy w tych środowiskach, żeby właśnie być kapłanami i służyć tym motocyklistom. To są, to są,
Motocykliści mają wartości y, y, zbieżne z wartościami chrześcijańskimi? Chętnie przystępują do komunii, wyznają swoje grzechy członkowie gangów motocyklowych?
no to mamy już taką rozpiętość duszpasterską, bo są y, osoby, które y, w tych gangach motocyklowych, ale w klubach bardziej ładniej mimo wszystko brzmi, w klubach motocyklowych, y, którzy na przykład na takich spotkaniach kongresowych y, posługują nam jako ministranci. Oni przy, przyszli do nas i mówią, my jesteśmy, chcielibyśmy służyć do mszy. I jest klub motocyklowy, który, który po prostu zrzesza takich, takie osoby, które są wierzące. Są kluby motocyklowe, gdzie wiadomo, ta rozpiętość i odległość pomiędzy księdzem a, a tym, tym człowiekiem jest dosyć duża, ale spotykamy się na tej jednej płaszczyźnie motocyklowej i nie ma jakiegoś rodzaju antagonizmów. Kiedy przychodzimy i witamy się, to każdy z każdym przybije piątkę, przywita się. To jest znak szacunku i też powiedzmy jakiejś tak akceptacji yy, dwustronnej, że ja akceptuję, że jesteś księdzem i druga strona akceptuje, że po prostu jesteś tym sobą, motocyklistą. I czasem przy jakiejś tam herbatce, yy, a nawet tam przy piwie, nie mówiąc, że tam kto pije, ale zostawiamy to na boku. Po prostu spotykając się, oni dopiero się gdzieś tam otwierają. A że...
Ale po piwie to trzeba taksówką chyba wracać.
Ale to właśnie dlatego mówię, że tak po przysłowiowym piwie, bo wiadomo, że gdyby, gdyby to tak, no tak bardziej ładnie to brzmi, no, że tak się motocykliści, no to tak y, piwosze czy coś, ale spotykając się po prostu z tymi motocyklistami, rozmawiając, czy nawet na takich otwartych jakichś spotkaniach, gdzie po prostu stoimy i rozmawiamy, podchodzą i właśnie tak jakby coraz bliżej kościoła, coraz bliżej księdza, po to, żeby na przykład zadać takie nurtujące pytanie, które gdzieś tam chodzi po głowie od iluś tam lat.
Rozumiem. Oczywiście.
I spowiedzi to jest tak jakby kontynuacja tego, co się dzieje na takich spotkaniach, bo później osoby dzwonią, bo też nasze telefony są jakoś dostępne. W klubach tych motocyklowych jest kontakt z prezydentem, z, z pozostałymi księżmi, więc oni się zgłaszają nawet z prośbą o rozwiązanie różnych problemów. I nawet nie trzeba tak, że tak powiem, myśleć, co by mogło być, ale bardzo konkretnie. W zeszłym roku akurat u mnie w parafii też był ślub motocyklisty, który już od piętnastu lat, czy nawet więcej, no żył nawet bez związku cywilnego z, z jakąś kobietką, już mieli tam dwójkę dzieci. No i przez rozmowy, przez jakąś taką, powiedzmy, nić sympatii, że ten ksiądz nie patrzy od razu z góry, nie ocenia, nie, nie klasyfikuje, nie stwarza takich pozorów, że ja jestem święty, ty jesteś poganin niewierzący, to właśnie gdzieś na tym nurcie, na, na tej płaszczyźnie przyszła taka, powiedzmy, też refleksja do tego, żeby zatroszczyć się o te swoje sprawy. I wiadomo, że pomaga im się na taki, na takiej zasadzie, że y, przychodząc do y, kancelarii, przychodzi motocyklista, no właśnie czasem taki wytatuowany, czasem jakiś krępy, no to pierwszy rzut oka jest taki też stereotypowy i, i ksiądz, który siedzi w kancelarii, może powiedzieć, no jakiś poganin, jeszcze jakiegoś diabła ma na plecach na przykład, bo są takie kluby, o Boruta, o jakiś taki, taki poganin przyszedł, to od razu coś tutaj chce wykręcić. No, żeby po prostu zdjąć taką maskę tego złego motocyklisty i zobaczyć w nim człowieka, który potrzebuje pomocy. I to jest między innymi takie nasze działanie duszpasterskie.
No to zapytam, jaki ksiądz ma stosunek do tatuaży, do tych, no, klub Boruta, czyli tatuuje się podobiznę diabła, ale czy w jakim sensie to ma...
To znaczy nie, bo mają, nie, nie, nie jest tak, że mają od razu, każdy ma tatuaż Boruty na sobie, bo tak jak kamizelka, to jest jakaś taka tożsamość skóry, to oni mają swoje logo na, na plecach i można demonizować, no nie, że ktoś już tutaj jest satanistą, bo ma na plecach tam powiedzmy Borutę, czy jakiegoś innego tam diabła, czy coś w tym stylu.
Mhm.
Wiadomo, że jest to jakieś zagrożenie, no bo powiedzmy, no, z czym się człowiek identyfikuje. Tylko że też nie można od razu wszystkich wrzucić do jednego, jednego kotła diabelskiego, że tam będą się smażyć tam w piekle, bo, bo y, mają konszachty z diabłem. Trzeba właśnie, też po to jesteśmy, żeby nie bać się włożyć tą rękę do jakiegoś kotła i wyciągać tych ludzi. I bardziej świadome właśnie, y, świadome y, takie powiedzmy no, no spotkanie z tym księdzem może to spowodować. I nim wrócę do tego pierwszego pytania, to od razu przy Borucie opowiem taką historię. Byliśmy z, z innymi księżmi na spotkaniu takim klubowym, bo każdy klub ma też swoje urodziny. No i zapraszają na, na te spotkania klubowe takie zamknięte. Byliśmy na takim spotkaniu i <clears throat> po jakimś czasie, tam upłynęła godzinka, prezydent wziął nas na bok i, i mówił do, do nas. Takie słowa, które mi za bardzo mocno zapadły w głowę i w serce, bo widziałem motocyklistę, który miał na plecach właśnie Borutę i który mówi do nas, że wy jesteście potrzebni w tym środowisku motocyklowym, że wy macie swój charakter, swoją tożsamość, że jesteście tak jakby niezbędni w tej układance, bo możecie wnieść dużo dobra. Ja mówię, kurczę, ewangelizuje mnie? Ten, ten, ten właśnie z taką twarzą Boruty mówi, kto ma tutaj dawać w środowisku motocyklowym takie wartości jak Bóg, honor, ojczyzna? Kto ma mówić o pa- prawdziwym patriotyzmie? Kto ma pokazywać, że jest coś, coś więcej niż powiedzmy te rzeczy materialne? I takie słowa, które padły z jego ust, no tak jakbym się spodziewał od niejednego dobrego rekolekcjonisty albo od osoby, która prowadzi ewangelizację. I to było dla mnie też takim punktem, żeby nie odbierać wszystkich motocyklistów jako właśnie jakichś ludzi z gangów, wytatuowanych, diabelskich jakichś, albo próbujących handlować nie wiadomo czym.
To zapytam tak, jak ludzie reagują na księdza tatuaże?
A jaki?
<laughs> Nie dał się ksiądz sprowokować. To są czy nie ma?
Aha, no, to, no nie powiem. Nie w tym odcinku.
Dobra, moto serce, co to za akcja?
Moto Serce też jednoczy y, świat motocyklowy, y, szczególnie właśnie kluby motocyklowe, czyli y, te osoby, tych motocyklistów, którzy jeżdżą w kamizelkach. Y, Jest taki kongres y, klubów motocyklowych w Polsce. Y, Można rozpoznać y, tych motocyklistów właśnie po, po tym, że noszą takie stroje, mają flagę taką malutką Polski z prawej strony i albo M C, albo Free Grupa F G, tak po prostu na, na plecach. To znaczy, że są w takim środowisku zintegrowanym. To są kluby motocyklowe. I w całej Polsce są zorganizowane takie akcje jak Moto Serce. Bardzo często jest taki stereotyp, który się mówi, że są motocykliści to są dawcy organów, a w tym wypadku są przede wszystkim dawcami krwi, żeby pokazać, spotkać się z ludźmi, którzy powiedzmy tylko widzą y, motocyklistów, żeby tak zobaczyć, jak to wygląda od środka, że to normalni są, są lekarze, prawnicy, wszystkie zawody. Tak jak księdza można znaleźć wśród motocyklistów, tak samo znajdziemy pozostałe zawody, które, które po prostu osoby, które pasjonują się motocyklami. I ta inicjatywa Moto Serce także tutaj na Pradze była, była zrobiona dosyć bardzo tak hucznie, bo i koncerty były, oddawanie krwi, jakieś konkursy i motocyklowe, i gigantyczny plac zabaw dla dzieci, gdzie można było całymi rodzinami przyjść i, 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 no i ucieszyć się z, takie, z takiego eventu.
Ale chodzi przede wszystkim o to, żeby oddawać krew.
Tak, i też pokazanie tego wizerunku motocyklisty, bo, bo mówię, czasem go psują właśnie ci, którzy mają takie ścigacze, którzy mają dużo...
I to są ci prawdziwi dawcy nerek, prawda?
No to, no to są głównie ci, no też trzeba zrozumieć tego młodego człowieka, który, który, nie, który po prostu no, poczuł ten motocykl, bo to jest y, przedziwne, że kiedy wsiada się na takiego rumaka, który ma dosyć y, dużą liczbę koni i czuje się, jaką ma moc, to może w jakiś sposób, szczególnie młodych osób, no, no, pociągać, dokąd jest ta możliwość po prostu wyciągnięcia z tej maszyny.
Niestety.
A że są maszyny dobre, no to jak się leci tam dwieście na godzinę, to później człowiek przy jakimkolwiek kontakcie, czy nawet i z małym lusterkiem, czy z kamieniem, później leci jak taki przysłowiowy worek ziemniaków.
A pochował ksiądz kiedyś takiego motocyklistę, który się rozbił?
<clears throat> Tak. I w parafii Świętej Katarzyny, ale też jako klub jeździmy na szczególnie takie pogrzeby, gdzie chowani są motocykliści z klubów motocyklowych. Pamiętam, może to już było z dwa lata temu, pojechaliśmy do Skarżyska Kamiennej na pogrzeb jednej takiej dziewczyny, która jest w klubie motocyklowym, też jest żeński klub motocyklowy, Królowe Szos, tak po polsku można by je nazwać. I akurat prezydent tego klubu zginęła w wypadku i przyjechali przedstawiciele z całej Polski na, na ten właśnie, na to ostatnie pożegnanie, także my jako księża byliśmy, yy, uczestniczyliśmy w, w, w tej mszy i to też było ważne dla, yy, dla tych motocyklistów, bo kiedy skończył się w ogóle pogrzeb, jeszcze na tych motocyklach nie wracaliśmy do domu, podchodzili do nas i dziękowali za obecność, że on, oni się czują, że, że jesteście z nami nie tylko, żeby się pokazać, pojeździć, pośmiać się, tylko że jesteście dla nas też w trudnych momentach.
To jeszcze dwa pytania. Polska Route sześćdziesiąt sześć, to która to droga by była?
Każda, którą ja jeżdżę, <laughs> tak można powiedzieć. Każda droga, ale nie, nie ma, nie ma, nie ma takiej, nie ma takiej yy, charakterystycznej, bo to, bo to powiedzmy w Polsce tych dróg mamy coraz więcej lepszych, ale to chodzi też o taką z klimatem drogą, więc
Marszałkowska w Warszawie? No i ostatnie, ostatnie pytanie. Który biskup należy do klubu motocyklowego?
katolicki.
Biskup katolicki. Z jakiej diecezji?
A to już drugie pytanie. To
Ksiądz Tomasz Tytus Zdeb, który nie powiedział tego i owego, wiceprezydent kapłańskiego klubu motocyklowego God's Guards. Dziękuję bardzo za rozmowę i do zobaczenia na szosie gdzieś.
<laughs> Jak będzie widać kamizelkę, yy, mogę nawet plecy pokazać za chwilkę, jak wygląda kamizelka właśnie naszego klubu.
Może nie ze mną, może z widzami nasi. Tak. A to jak ksiądz do kamery pokaże, to będzie pięknie, tylko proszę na kabelki uważać.
Tutaj tak wstać, wstać, no do, nie, nie, do, do, do tej, do tej.
Chyba tak, chyba się uda. Mam nadzieję, że widać.
No tak.
<laughs> To był temat dnia. Piotr Otrębski, do zobaczenia.